Trzy, dwa, jeden i jedziemy.
Cześć, oglądacie szesnasty odcinek webshake T V.
Webshake T V to cotygodniowy program o ciekawostkach ze świata internetu i nowych technologii.
E, Dziś gościmy w studio kreatywnej współpracy przy Lea w Krakowie.
Byliśmy tu już kiedyś? Nie, nie byliśmy.
Jeszcze nie kręciliśmy stąd odcinka.
Pracowaliśmy tutaj troszkę. Tak, ale kiedyś były tutaj nagrody, dwie osoby wygrały karnety miesięczne właśnie tutaj. Jesteśmy sobie tutaj, kręcimy, jest godzina siódma rano czasu środkowoeuropejskiego, jest za wcześnie zdecydowanie nakręcenie odcinka, ale my to dla Was robimy, patrzcie, jak się poświęcamy.
Plus jeden.
Swoją drogą strasznie ciulowa pogoda jest, nie?
Beznadziejna.
Nie.
Akurat nam na Juwenalia troszkę spadło deszczu.
Tak, my tak jedną nogą jeszcze studiujemy, dlatego troszkę w sumie odczuwamy.
Jednym palcem.
Jednym palcem, tak, okej.
Niektórzy. A propos pogody złej.
A propos pogody złej, właśnie, słuchajcie.
Może od razu. Jak komuś przeszkadza pogoda albo nie przeszkadza, możecie sobie, możecie sobie poprawić humor. Będziemy mieć dla Was do rozdania takie smyczki.
I takie koszulki. Pewnie Kamil Janik, który jak zwykle siedzi za kamerą, też by chciał dostać taką koszulkę. Patrzcie, tak to wygląda. To jest ogólnie to się wytnie kropka p l. Także Kamil, masz od nas koszulkę.
Kto chce jeszcze coś na pocieszenie, to pisać w komentarzach.
No, a my chcemy Wam pokazać, jak było na Artbuzzie, na konferencji o nowych mediach, która odbyła się ostatnio w czwartek. Zobaczcie sami.
Artbuzz to interaktywne, darmowe szkolenia, które organizuje nasze koło naukowe MediaFrame. Szkolenia te podzielone są na dwa bloki, na blok technologii internetowych, nowoczesnych technologii internetowych oraz na blok grafiki komputerowej. Te wykłady miały z założenia zainspirować młodych ludzi i tak soczyście, jak soczyste są arbuzy, pokazać, że z grafiki można wycisnąć to, co najlepsze. Chcieliśmy pokazać młodym ludziom, co naprawdę można wykonać i troszeczkę zarazić ich naszą graficzną chorobą. Jest to pierwsza edycja Artbuzza. Planujemy przeprowadzenie kolejnych edycji. Prawdopodobnie następna będzie za sześć miesięcy.
Pokazywałem nowości trochę Flexa czwartego i całą nową architekturę pozwalającą na skinowanie, tworzenie właśnie bogatych efektów wizualnych, jakichś efektów też tranzycji w naszych aplikacjach flexowych. Zrobiłem po pierwsze wprowadzenie do Flexa, bo myślę, że duża część osób nie wiedziała, co to sam Flex. Następnie stworzyłem prostą aplikację, a później stworzyłem dla niej całego skina w technologii Adobe Catalyst. A w polskim, polskim środowisku mamy na przykład cały e-banking banku Raiffeisen. I to jakby w dwóch odsłonach. Jedno to jest aplikacja internetowa działająca w przeglądarce i również aplikacja desktopowa działająca na desktopie, która tak naprawdę pozwala użytkownikom, którzy na przykład łączą się za pomocą modemów G S M-owych, na dużo szybszą i wygodniejszą transmisję i wymianę informacji z bankiem, czy w ogóle obsługę swojego konta bankowego. Kolejny to desktopowa aplikacja na przykład eBaya do obsługi aukcji internetowych z, po, z pozycji desktopu, nie trzeba się logować, wszystkie jakieś komunikaty, informacje dostajemy bezpośrednio na desktop i to też jest Flex, to też jest R. W tej chwili przesiadłem się na Nexusa. Bardzo dobre, dobre środowisko. Właśnie w tej chwili targetujemy te, te środowisko I z Airem, i z Flashem. W tej chwili już na, na tym urządzeniu mam zainstalowanego Flash Playera dziesięć jeden e, działającego w przeglądarce i środowisko Runtime Era. E, z innymi środowiskami w tej chwili koncentrujemy się na tych dwóch, inne zostawiam. Powiem w ten sposób, że zaprzestaliśmy prac nad, nad tworzeniem wersji Aira na, na środowisko iPhone czy iPad.
Do tych prac nie zamierzacie już wrócić, póki co.
Na razie nie. Na razie, jeżeli sytuacja się nie zmieni, to nie.
News numer jeden. Milion sprzedanych iPadów. dwadzieścia osiem dni, czyli cztery tygodnie udało się sprzedać Apple milion iPadów w dniu.
Milion iPadów, z czego trzysta tysięcy to są już te nowe iPady trzy G i na, na to Apple potrzebowało zaledwie ostatniego weekendu.
Niesamowity wynik. Ja nie, znaczy, moim zdaniem e, takie iPady z samym Wi-Fi to jest w sumie średnia sprawa tak naprawdę. Ja wiem, jak korzystam z iPhone'a i na iPhone z samym Wi-Fi byłby kompletnie bezużyteczny dla mnie.
To troszkę chyba dla tych w gorącej wodzie kąpanych, którzy chcieli mieć tego, tego iPada tak, jako pierwsi.
Dla tych siedmiuset tysięcy świrów, którzy chcieli mieć od z miejsca iPada.
My czekamy na wersję trzy G.
Tak, natomiast iPad z tego co widać wyciął konkurencję, bo Microsoft zrezygnował z produkcji swojego kuriera. Czy pamiętacie, mówiliśmy o tym tablecie od Microsoftu takim otwieranym jak książeczka. Tutaj dwa ekraniki miały być.
W sumie trochę szkoda, bo naprawdę fajnie się prezentował, miał fajne funkcje, te dwa ekrany ze sobą fajnie współdziałały.
W ogóle strasznie fajnie wyglądał interfejs tego wszystkiego. Był, nie był postawiony na Windowsie, jak to Microsoft zazwyczaj robi, ale totalnie dedykowany interfejs dla tego urządzenia. Przynajmniej tak wyglądały wizualizacje.
Nie będzie Microsoft Courier, nie będzie też najprawdopodobniej H P Slate, czyli kolejnego tabletu, tym razem od Hewlett Packard. Jak widać, no, producenci przestraszyli się chyba popularności iPada. Za to ma pojawić się S-Pad, czyli tablet od, od Samsunga.
Od Samsunga, spadł od Samsunga. A jeżeli chodzi o H P, to H P kupiło ogólnie Palma ostatnio. Generalnie po testach Windowsa siedem właśnie H P Slate miał być na Windowsie siedem, czyli tej samej wersji Windowsa troszkę dostosowanej, tej samej, która jest na, na notebookach, notebookach czy normalnych P C-tach. H P stwierdziło, że to się nie nadaje, że ten system się nie nadaje do urządzeń dotykowych, jakimi są tablety. No i prawdopodobnie system WebOS, tak to się nazywa? Tak, od Palma będzie implementowany właśnie na tabletach H P, chociaż ciekaw jestem na czym.
A propos tabletów i urządzeń dotykowych, to Sony wypuszcza swojego atracTable, czyli taką odpowiedź na M S Surface, czyli na taki stolik, tak?
Stolik.
Stół dotykowy.
Stół kawowy, stół kawowy, gdzie rano przy tam robieniu sobie kawy, jedzeniu drożdżóweczki czy czegoś tam, możecie sobie od razu synchronizować komórkę, kładziecie, on rozpoznaje, co to za urządzenie, wrzuca tam co trzeba. Oprócz tego możecie sobie coś poczytać, pooglądać.
trzydzieści dwa cale, Full H D, trzydzieści pięć cali, ale Full H D.
trzydzieści pięć cali. trzydzieści pięć cali, tak.
E, tak samo jak Microsoftowy stół też będzie rozpoznawał przedmioty, dodatkowo ma jeszcze rozpoznawać gesty, płeć i tak dalej.
I rozpoznawać płeć. Ciekawe, po czym będzie tą płeć się rozpoznawał, co mu trzeba będzie pokazać.
Nawet nastrój ma rozpoznawać.
Też po tym samym co płeć? Ciekawe.
Zobaczymy.
Jeżeli macie za dużo pieniędzy, możecie zbierać, dozbierać, nie wiem, możecie czekać na to, aż wyjdzie Microsoft Surface albo właśnie Sony atracTable
Za to na pewno trochę kasy w zanadrzu ma Google, który ostatnio zainwestował blisko czterdzieści milionów dolarów w dwie farmy wiatraków.
w północnej Dakocie.
Tak, podobno najlepsze miejsce do tego typu interesów.
Fajna sprawa, fajnie to brzmi w ogóle północna Dakota. Ogólnie to się wpisuje w grubszą akcję, jeżeli chodzi o, o Google'a. Oni teraz chcą świadomie jakby tworzyć tą y, czysta energia.
Czysta energia odnawialna, tak?
W ogóle są na liście, y, czarnej liście Greenpeace, chyba, nie wiem, może...
Myślałem, że jakieś liście UNESCO już.
Tak?
Nie, nie, mówię, myślę.
Nie, jeszcze chyba nie. Natomiast są na czarnej liście Greenpeace i, i chyba z tego względu wybudowali te wiatraki, wydali czterdzieści milionów.
sto siedemdziesiąt megawatów.
Generalnie można obsłużyć ile? Z pięćdziesiąt pięć tysięcy gospodarstw domowych można zaopatrzyć w energię właśnie tymi farmami wiatrowymi.
Tak. Tam jest sto trzynaście wiatraków zamontowanych na tych dwóch farmach, także sporo tego sprzętu.
I Google ma w przyszłości właśnie zarabiać. Co jest fajne, ja myślałem, że oni stworzyli tą elektrownię właśnie po to, żeby dla siebie tworzyć energię. A tak naprawdę oni chcą na tym zarabiać, a później...
To jest po prostu kolejny obszar inwestycji.
Dokładnie, a później inwestować w kolejne rzeczy, o w ogóle jak w jakieś już startupy y, działające, jeżeli chodzi o, o te nowe y, źródła energii odnawialne, nowe, właściwie nie nowe, ale odnawialne.
To jest ciekawe, bo firma, która jest tak naprawdę kojarzona głównie z internetem, zaczyna inwestować w zupełnie inne obszary.
Mhm. Miasto Fotki to jest taka platforma nowa, reklamowana przez Fotkę. Tam możecie stworzyć swojego awatara trzy D.
To jest wirtualny świat trzy D. Ci, którzy znają Second Life'a, to na pewno kojarzą, wiedzą, o co chodzi. Ci, którzy nie znają, pewnie grali w Simsy kiedykolwiek, więc to jest zbliżone do tego.
Generalnie możecie sobie tam poflirtować z ludźmi, którzy są na fotce, yy, możecie zobaczyć zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. Właściwie wszystko, wszystko dokładnie to samo, co jest na fotce.
Tak.
Natomiast rozwiązanie,
To stoi na darmowym, na darmowym rozwiązaniu S-Meet, czyli tak naprawdę nic innowacyjnego, bo każdy może sobie taki wirtualny świat założyć, także
no nie popisali się tutaj yy, ludzie,
zobaczymy, zobaczymy jak to wpłynie na, na oglądalność fotki, bo tak naprawdę na ruch, no.
czy na ruch, no nie? No bo ciężko w sumie mówić, to będzie <laughs> ruch. Ciekaw jestem, czy to stoi w ogóle na serwerach fotki, czy tego Esmita, czy Smitha.
Nie wiem, nie wiem jak to stoi, natomiast na pewno czas spędzany na stronie się fotce znacząco wydłuży.
Ciekawe. Mhm. No tak, bo to jest zaimplementowany flash na, na stronie fotki.
Tak.
Nasz ulubiony serwis Solaris Gate. Pamiętacie pewnie, jak opiewaliśmy piękno i ogólnie świetny zamysł, jeżeli chodzi o Solaris Gate i, i pomysł pana Tymochowicza.
Wracamy do niego. A, projekt wystartował już, y, projekt, y, pomysł sprzedaży, y, wypuszczenia akcji na giełdę i skusiły się na to dokładnie siedem osób.
Na New Connect dokładnie. Natomiast wyłożyły całkiem niezłe sumki, bo te siedem osób wyłożyło dwieście tysięcy i kupiło dwadzieścia dwa procent z dostępnych akcji. Natomiast no, są spekulacje, że to możliwe, że ktoś z zarządu po prostu.
Dokładnie, osoby zainteresowane projektem, ratując, nie wiem, ratując <laughs> te, to wejście na New Connect,
Tyłki swojej.
No, no,
Może, może wykupiły te akcje. Natomiast no, start generalnie chyba średni, nie?
no tak, no podobno dwa miliony mieli zarobić na tym, ale z tego co wiem, to, to pan Tymochowicz miał nie zniechęcać, nawet jeżeli wejście na giełdę się nie uda, tak czy inaczej.
Znaczy do końca roku miały być te dwa miliony chyba. Do końca roku, także jeszcze wszystko możliwe.
No możliwe.
Być może, być może się uda jeszcze.
Wszystko w waszych rękach, kupujcie, kupujcie, wysyłajcie, wysyłajcie es em esy. Tyle jeżeli chodzi o dzisiejsze tematy. Mamy dla was jeszcze fajną, małą aplikację.
To jest AnyClip kropka com. Bardzo przydatna aplikacja, bardzo przydatny serwis, w zasadzie wyszukiwarka.
Ja wiem, czy przydatny?
Wyszukiwar...
Tak naprawdę to jest gadżecik, bajerek. Jeżeli chodzi wam po głowie jakiś cytat,
Cytat, albo jakaś scena filmowa, albo jakiś przedmiot, który znalazł się w jakimś filmie. W, właśnie w tym serwisie możecie, możecie znaleźć tytuł tego filmu.
to jest generalnie wyszukiwarka cytatów po zachowaniach aktorów, cytatów aktorów, po tym, po właśnie cytacie, po filmie, po tym, co się zdarzyło.
Cytatów, aktorów, roli, jaką grali.
Dokładnie. Także jeżeli chodzi wam po głowie jakiś cytat, możecie właśnie wyszukać go na anyclip kropka com. To jest...
Baza to jest około siedem tysięcy filmów w tej chwili, sprawdzaliśmy.
Próbowaliśmy też znaleźć, ile filmów jest na przykład w Filmwebie, żeby porównać, ale nie wiem, ja nie znalazłem nigdzie takiej informacji.
Nie, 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 nie wiemy ile jest.
Dominik chyba też nie. Jeżeli wiecie, dajcie znać w komentarzach. Też bardzo chętnie byśmy, podzielcie się po prostu taką wiedzą.
I tak stwierdziliśmy, że, że taki AnyClip mogłaby stworzyć sobie każdy, każdy serwis e, z napisami tak naprawdę.
Nawiąz... Mhm. W Polsce, zwłaszcza że na anyclip kropka com nie ma polskich filmów. To jest akurat,
Także jest nisza do zagospodarowania. Listy dialogowe można...
nie wiem, napisy org czy inne tego typu twory.
Tak.
Bierzcie się do dzieła, fajna sprawa, można zwiększyć ruch na swojej stronie. My w sumie jak patrzyliśmy na, na cytaty, to było na wiki, no nie? Na cytatach. Na cytaty z Killera kultowe.
Jeszcze jedna fajna rzecz. Myśleliśmy o tym, gdyby, gdyby ten serwis pozwalał na obejrzenie danej sceny, której szukamy. To byłoby bardzo przydatne, natomiast to chyba jest niewykonalne.
O, to by było świetne. Mhm. Musieliby po prostu mieć całe filmy w swojej bazie. No to, na to, no to, to by musiały być grube deale z wytwórniami.
Tak.
No i tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek tak naprawdę.
Powoli się żegnamy. Dziękujemy naszym partnerom, czyli dostawcy wysokiej jakości usług hostingowych, czyli Hostersom.
No i właściwie tyle, jeżeli chodzi.
Dzięki za gościnę
Dzięki za gościnę, tak, w, tutaj w Studio Kreatywnej Współpracy.
w Studio Kreatywnej Współpracy.
I, a z wami widzimy się jak zwykle za tydzień w środę. Pa, pa, see you.
Cześć.
A to chliś. Ja, ja. Dzisiaj ugotujemy dla Państwa winogrona.
Siema. Siema.
Tak się
Raz, raz, raz. Raz!
Raz! I, i czyhać na ten stół. My pewnie będziemy czyhać, bo nie mamy za dużo pieniędzy, albo mamy, ale to też zdanie było do dupy. I jeszcze raz.
Ale jeszcze raz!
Hi, I'm Julia Roberts and you are watching Webshake T V.
To ona, to ona, nie wiem skąd się to wzięło, ale jest. Woo!
Hey, it's Jason Priestley here. You're watching Webshake T V. Look at that.